Stacja Sopot.
Dzień dobry. Dobry wieczór, gdziekolwiek i kiedykolwiek zechcielibyście mnie słuchać. Przed mikrofonem nad polskim morzem Piotr Wiktor Lorkowski. Słuchacie teraz 85. odcinka podcastu o poezji Nadmorze. Tym razem zaproszenie w gości przyjęła Grażyna Wojcieszko, postać wielu talentów, która do poezji przyszła poprzez studia techniczne, choć trzeba powiedzieć gwoli prawdy, że ukończyła także studium literacko-artystyczne Uniwersytetu Jagiellońskiego. Silnie osadzona w kontekście kultury romańskiej, gdyż kształciła się także na uniwersytetach we Francji, zaś w swoim życiorysie zawodowym ma pracę w Komisji Europejskiej w Brukseli, gdzie zarządzała projektami naukowo-badawczymi. Stąd także niektóre zbiory jej wierszy wychodziły w wersji dwujęzycznej, polsko-francuskiej. Z całego jej dorobku wyróżniłbym przede wszystkim dwie książki. Rzeźnie brukselskie to rok 2011 oraz Sen o tramwaju z roku 2013. Prezentowane dziś wiersze pochodzą z tomu Zaklinanie, który swą premierę miał w roku 2016, a na wiosnę tego roku ukazało się wydanie drugie i wydawcą tego tomu była warszawska Fundacja Duży Format. Obecnie Grażyna Wojcieszko zarządza również fundacją, ale fundacja nazywa się "czAR(T Krzywogońca", w Krzywogońcu, w Borach Tucholskich, opodal Cekcyna. Sama fundacja jest coraz lepiej rozpoznawalna dzięki ogólnopolskiemu konkursowi poetyckiemu o Złotą Pszczołę oraz towarzyszącej konkursowi serii wydawniczej, może jeszcze krótkiej, ale artystycznie znaczącej. Nie czekajmy dłużej, oddajmy głos poetce z Borów Tucholskich.
Ona jeden. Pewnie widywano tu już niejedną ucztę. Może wydawano tu i większe przyjęcia. Dla niej to miejsce zupełnie wyjątkowe. Długo szukała. Jeszcze na początku listopada kręciła się po okolicy, sondowała, grzebała, szperała. Z pierwszym śniegiem sporządziła listę gości. Dopięła na ostatni guzik swój czas, a potem oparła głowę o wykrot i usnęła. Ona dwa.
Pewnie widywano tu już niejedną ucztę. Może wydawano tu i większe przyjęcia. Dla niej to miejsce na zimową biesiadę. Długo szukała. Wcześniej widywano ją tu ścielaczkiem, takim bez oka, co zniknął wprzódy. W końcu rozesłała listy, zwołała masę zwierzaków, ani dobrych, ani złych, a potem, potem w oczekiwaniu położyła się. Ona 3. Pewnie widywano tu już niejedną ucztę. Może wydano tu już większe przyjęcia. Dla niej to miejsce na ostatnią wieczerzę. Długo szukała. Dziś na jej ciele biesiadują spadkobiercy. Wilki, lisy, kruki, myszołowy, a ja patrzę, jak ona roznosi przyprószone śniegiem pyszności, jak gości u siebie śmierć, a potem, potem po prostu jest częścią życia. Lamenty Kornika 1. Czasami słyszę lamenty kornika, a zaraz potem dzięcioła trójpalczastego. Obaj głodni, coraz bardziej głodni, słabną w oczach, ale ważne są hasła. Las dla pieniędzy wystąpił o zwiększenie etatu cięć. Oczywiście wszystko pod hasłem obrony puszczy. Lamenty Kornika 2. Czasami słyszę lamenty kornika, a zaraz potem dzięcioła trójpalczastego. Niech wam drzewa, a raczej deski nie przesłonią lasu, ale ważne są hasła. Las przekabaca świerki na dechy, zanim kornik przerobi je na posusz. Oczywiście wszystko pod hasłem ochrony przyrody. Lamenty Kornika 3. Czasami słyszę lamenty kornika, a zaraz potem dzięcioła trójpalczastego. Las z martwymi drzewami żyje życiem robactwa, ale ważne są hasła. Las nawet nie udaje, że żałuje, kiedy kornik idzie na szubienicę. Oczywiście wszystko pod hasłem dobroci dla dzięcioła. Grafomania łosia. Kiedy tylko przejmiemy władzę, a tak będzie, to tylko kwestia czasu, już całkiem niedługo, niebawem. Jurku, tak zaczyna się mail wysłany przez jakiegoś dzikiego łosia z lasu. Jak wiesz, my tutaj wszystko czytamy. Wszystko przechodzi przez nasze ręce. Po pierwsze nie będzie więzień. Więzień, co nazywają się zoo lub stajnie, chlewiki, kurniki, obory lub cyrk. Jurku, czy ty widzisz, co one mają we łbach? Nie wiem, kiedy łosie nauczyły się pisać. Czy u was ta dziczyzna też zaczęła chodzić do szkół i wzięła się za pisanie?
Więzień z łańcuchami na szyi, na nogach. Krok do przodu, można też obrócić się lub zrobić dwa kroki do tyłu i cały dzień kołysać głową, przestawać z nogi na nogę, z drugiej na trzecią, na czwartą i do pierwszej. I tak dalej, i tak dalej. Jurku, czy nie myślisz, że ktoś im pomaga? Czy to nie jest styl radców? Mamy tutaj tylu obrońców zwierząt, pokręceni grafomani, co szkodzą całości. Dowolnie długo można patrzeć na ścianę albo przed siebie. Tylko oczy. Oczy nie mają żadnych ograniczeń. Żadnych ograniczeń. Przecież oczy nie mają ograniczeń, żadnych ograniczeń. Jurku, ten kawałek świadczy o ich ambicji. Chyba powinniśmy przygotować się na atak. Na szczęście mamy tu wyszkolone anioły, które bronią nas przed głupizną z lasu.
Dziękuję Grażynie Wojcieszko za nagranie, a tych, którzy zainicjowaną tą audycją znajomość chcieliby przedłużyć, na przykład zapoznając się z zapisami przedsięwzięć poetycko-muzycznych, w których brała udział, czy też z głosami recenzentów omawiających jej poezję i prozę, zapraszam na jej stronę autorską, bardzo, bardzo bogatą. Link do niej podaję w notatkach do dzisiejszego odcinka. Na moim warsztacie jest już także zapowiadany ostatnio odcinek z wierszami Tadeusza Zawadowskiego. Trafi do sieci niebawem, mam nadzieję, że jeszcze w lipcu. Przypomnę tylko, że do 20 lipca można przesyłać wiersze do letniej antologii wierszy czytanych. Szczegóły na jej temat znajdują się w osobnym wpisie zamieszczonym na Facebooku. Jak zwykle zapraszam do dyskusji, do subskrybowania kolejnych odcinków dostępnych na Anchorze, na Spotify'u, a także w wersji wideo na YouTube i na Instagramie. Życzę wszystkim radosnego, nieustającego lata z lipcowego kurortu. Wszystkich przyjaciół wiersza pozdrawia Piotr Wiktor Lorkowski. Niech sprzyja Wam muza.